Dzień dobry Państwu. Kilka słów o tym, co się dzieje w Polsce. Z czym jest program KASTA? Komu ma to służyć? W jakim kierunku to wszystko zmierza? Dokąd idziemy? Jak był okrągły stół, to jako młody chłopak grałem na gitarze w apelu Droga do wolności. Śpiewało się różne piosenki i coś się tam brzdąkało na gitarze, tak jak teraz. Dawno nie trzymałem tego instrumentu w dłoni. Mogę powiedzieć jedno. Wielkie oszustwo okrągłego stołu. Wielkie oszustwo, które teraz przybrało na sile. KASTA wychodzi na ulicę. Mordercy w togach, ludzie nie patrzący w ogóle na fakty, tylko piszący wyroki w swoich kancelariach, sekretariatach, nie biorący w ogóle pod uwagę faktów pokazywanych przez stronę przeciwną. Dzisiaj nie ma wyroków. Dzisiaj są decyzje. Decyzje hańbiące imię Rzeczpospolitej. Bo jak można w jej imieniu wydawać tak absurdalne decyzje? Czy to coś zmieni? Czy to, że będzie się pokazywać to w telewizji polskiej, tą całą patologię, te całe tematy związane z ludźmi takimi, jak jest pan Marek Kubala, kto mu zwróci czas? 20 lat życia.
Ja jakbym wiedział 10 lat temu, czym jest firma w Polsce, nigdy w życiu bym więcej tego błędu nie popełnił. Nie potrzebuję firmy. W takiej formie nie ma sensu. Nie ma sensu mieć firmę w państwie bezprawia, gdzie można wszystko wymyśleć, przekręcić, oszukać i zniszczyć. Sąd wyda decyzję o tym, że się wzięło pożyczkę na podstawie umowy notarialnej i zeznań dwóch kłamców. Jakie to proste. Można iść do sądu, do prokuratury zgłaszać o pomówienia. Kogo to nie obchodzi. Nie ma sensu się tym zajmować. Prawnik, który robi tą całą intrygę, chwali się, że obsługuje obywateli Izraela. Jeżeli tak to ma wyglądać, że prawnicy mają reprezentować obywateli obcych państw, wydawać takie, a nie inne wyroki, to znaczy, że sprzedają wszystko to, co się da, aby tylko usankcjonować rozbój potem ewentualnych komorników i innych działań administracyjnych, haniebnych działań organów państwa polskiego. Kim są ci ludzie, którzy doprowadzili do sytuacji absurdu? Przecież mnie zabroniono płacić podatków w tym kraju. Jakbym miał firmę, jakbym to wszystko normalnie działało, na zdrowych zasadach, to bym płacił właśnie na tych ludzi, co wyszli w togach. Oni doprowadzili do tego, że nie ma już chyba na nich kto płacić, bo poderżnęli gałęzie, na której siedzą. Obce korporacje, obcy w ogóle, robią wszystko, żeby nie płacić tu w Polsce podatków. Czy to są firmy przewozowe, czy jakiekolwiek inne firmy i korporacje. Jeszcze zostały nasze surowce. Surowce jak węgiel, miedź, rudy ziem rzadkich. Pan profesor Kozłowski o tym mówi. Pan Tytko mówi o technologii zgazowania węgla. Ludzie z Sejmu Śląskiego Królestwa Polskiego, górnicy, też o tym mówią. Znam tam trochę ludzi, wiem, jak to wszystko wygląda.
Proszę Państwa, ten stan jest właściwie nie do zniesienia. Jeżeli ZUS, taki w Chrzanowie, mam nagranie, mówi pan dyrektor, że windykacja ma się odbywać do śmierci, no to ja rozumiem, że ZUS jest instytucją miękkiej eutanazji Polaków, miękkiego ludobójstwa Polaków. Jeżeli się zostawia człowieka bez grosza, jeszcze dostaje haniebny list od nich, który mówi, że oni już zaprzestali jakiejkolwiek windykacji, a w banku dalej coś wisi i już od 8 lat zablokowali mi system bankowy, którego właściwie ja się już przyzwyczaiłem, że bank mi nie jest do niczego potrzebny. Ja wolę gotówkowe, żeby jakoś przeżyć. Jakoś. Bo nie jest to coś cudownego i że jest wszystko fajnie. Ale to jest zawsze jakoś. Lepiej jakoś niż wcale. Nie wiadomo, do ilu sił jeszcze wystarczy człowiekowi, ale jakoś się żyje. Jakoś. Polska to kraj pod okupacją różnych korporacji, zmanipulowanych mediów, wszelkiego rodzaju niegodziwości. Ludzie, którzy nie reagują na zło i na te różne sytuacje patologiczne, jeżeli nie reagują, to to zło się rozrasta. I będzie się rozrastać coraz bardziej. Nie wiem, ile można jeszcze mówić o tych wszystkich sprawach, które tak bardzo bolą człowieka w środku. Zwłaszcza, że jestem absolwentem Akademii Górniczo-Hutniczej. Miałem przyjemność poznać, co się dzieje w przemyśle cementowym. Tak po troszku, po troszku. Wszystkiego, co się dzieje w górnictwie, to dzięki Sejmowi Śląskiemu, gdzie jestem, można powiedzieć, pewnego rodzaju posłem i osobą, która w garażowych warunkach bawi się, no robi doświadczenia z tym sorbentem ER1 i wychodzą ciekawe rzeczy. Że na przykład popiół, który jest prażony z sorbentem, inaczej wygląda niż węgiel prażony bez sorbentu.
To są różnego rodzaju wynalazki, które mają człowiekowi pomóc i mają służyć mu dobru. Ale widać z tego to dobro inni wolą trochę mniej. Wolą go nawet nie poznawać, bo przecież główny nurt mówi, co jest najważniejsze, skąd trzeba brać dotacje, jakie trzeba wyrobić inwentaryzację pieców, unowocześnianie i wszelkiego innego rodzaju technologiczne nowinki, które nam dają kto? Okupacyjne Niemcy. Przeszliśmy <clears throat> z rąk sowieckich w ręce Generalnej Guberni, która się nazywa dla niepoznaki Unią Europejską. Te wszystkie dotacje, te wszystkie mechanizmy finansowe mają nie służyć człowiekowi, tylko służyć do jego zniewolenia. Czy to są kredyty, czy tak zwane inkubatory przedsiębiorczości, czy cokolwiek innego, to co zostaje wymyślone, jak się temu dokładniej przyjrzeć. Nie oszukujmy się, tak to właśnie wygląda. Zasada działania jest prosta. Jeżeli ktoś za dużo wie, to jest zagrożeniem dla korporacji. Taką osobę trzeba zdeprecjonować. Najść, zakłócić mir rodzinny, opisać w mediach, tak jak mi opisała Gazeta Wyborcza, że jestem ruskim agentem. Oczywiście ostatnio nawet słyszałem, że ja na tej sprawie się lansuję. Nie, tu nie chodzi o żaden lans. Tu chodzi o godność. Bo to, że mnie zniszczono ekonomicznie, to jedno, ale z godności się nie dam oskubać. To jest już chamstwo i to nie tylko chodzi o mnie, ale tu chodzi o Polskę i o historię, żeby w książkach odpowiednio było napisane o panu Michniku, a nie bzdury, które idą w głównym nurcie. Taka jest prawda. I o tą prawdę warto walczyć. Wiem, że w większości to pewnie guzik obchodzi, ale może się kiedyś obudzą i pomyślą sobie, że jednak ten gość, który tam kiedyś coś nagrał, miał rację. Czasami się ma rację, jak już człowieka nie ma na ziemi. Bardzo wiele osób, których już nie ma między nami, mieli rację, ale jakoś nikt nie wyciąga z tego wniosków. Dalej są podkładane te same twarze, te same kombinacje i różnego rodzaju garnitury, żeby tylko utrzymać się przy władzy, przy tym korytku najważniejszym.
Proszę Państwa, ciężko się o tym mówi. Ciężko. Naprawdę bardzo ciężko jest mówić o tym, jak pozbawia się nas, Polaków, bogactw naturalnych, surowców, na których można byłoby się uwłaszczyć. Możemy uruchomić geotermię w całej Polsce. Możemy się zdrowo odżywiać, jakby zadbamy o rolników. Kto z Państwa wie, co to jest tusz nakładczy? Kto z Państwa wie, co to jest glifosat? Co to jest Monsanto? Co jemy? Rozpaczliwe wołania, może nie rozpaczliwe, po prostu gość konkrety pokazuje. Niejaki Marcin Bustowski, którego miałem przyjemność poznać. Warto poznać tego człowieka. Warto poznać wielu ludzi, takich jak Rafał Orłowski, jak Jarek Bogusławski. Jest wielu, wielu różnych znajomych, których ciężko jest wymienić. Znanego Prepersa, Adolfa Kudlińskiego. Różni są ludzie. Niekoniecznie się musimy z nimi zgadzać. Ale cel jest jeden. My musimy mieć Polskę, która będzie służyła nam. I rząd, który tutaj stworzy warunki do życia Polakom. Dzisiaj ZUS jest niczym innym jak administrowaniem śmierci Polaków. Czy ktoś dostanie zasiłek i będzie miał z czego żyć, czy nie. Czy komuś umorzą dług w ZUS-ie, czy go będą ścigać do końca, żeby otrzymać wreszcie ten nekrolog i żeby mogli po prostu dalej ścigać zstępnych po tym nekrologu. Ciekaw jestem, ile samobójstw było wykonanych przez ludzi, którzy zostali zniszczeni przez ZUS. Ja będę dalej do nich pisał, będę kierował do nich pisma. Niech powiedzą, jak działa ten system. Dostaję mdłe odpowiedzi, że można sobie wybrać daną opcję, daną wersję na to, jak się umarza ZUS. Piszą do mnie, że tylko ze względu na klęskę żywiołową. A czymże jest nasz wymiar sprawiedliwości, jak nie jedną wielką klęską żywiołową? Jeżeli sędzia wyda wyrok, który niszczy jedną osobę, która ma pewne zobowiązania wobec swoich bliskich, to wiadomo, że w pewnym momencie może nastąpić jakieś wahnięcie. Kwestia tego, czy się to da wytrzymać. Oni z założenia wychodzą takiego, że tego się nie da wytrzymać, że ludzie zaczynają się między sobą dzielić. Bo najważniejsze jest, żeby dzielić.
Można powiedzieć, że bandyci z ZUS-u, nie z ZUS-u, z sądu w Warszawie, gdzie napisałem do nich o to, że składam skargę na przewlekłość działania sądu w mojej sprawie o pomówienie z Gazetą Wyborczą, bo albo kogoś nie ma, albo jest na urlopie, albo dzień przed rozprawą dowiaduje się, że sprawa spada, bo oczywiście media, które są umówione na przyjazd i goście, których zaprosiłem, muszę ich potem odwoływać, bo przecież z dnia na dzień odwołuje sobie sąd rozprawę. Czy to nie jest jakaś kpina? Sprawa jest banalna, wydawałoby się. Nie ma żadnych dowodów na to, chyba że coś sprefabrykują, że jestem ruskim agentem. Idą w jakąś ślepą uliczkę, jeżeli chodzi o ścieżkę obrony. To jest jakieś chore, ale nic na to nie poradzę, bo przecież taki jest nasz wymiar niesprawiedliwości. Napisali mi, że mi nie umorzą opłaty sądowej w postaci ponad 200 zł. Moja sytuacja nie jest ciekawa, więc napisałem im, jak wygląda moja sytuacja, żeby to umorzenie nastąpiło. I ku mojemu zdziwieniu sąd chyba z doświadczenia własnego stwierdził, że jestem już po rozwodzie, że jestem alimenciarzem i że nie płacę alimentów na swoje własne dzieci. Proszę Państwa, tak właśnie działa system. Oni dobrze o tym wiedzą i tak działają, niszcząc rodziny polskie, niszcząc więzi międzyludzkie i wkładając przeróżnego rodzaju dziwne zachowania sugerujące ludziom, jak się mają zachować w mediach, w tych różnych durnych serialach. Ja nawet grałem w jednym serialu, tak z ciekawości w TVN, ja już tam nie pójdę. Reżyser po prostu mówi, że trzeba się zachowywać naturalnie. Jeżeli gra się patologicznego ojca, to to są naturalne rzeczy. Tak się trzeba właśnie zachowywać, żeby to pokazać. Wtedy też zrozumiałem wiele też rzeczy, które były przedtem dla mnie trochę dziwne. Teraz już wiem. Dlatego się dzielę z tym z Państwem. Świat oszalał, idzie w jakimś kierunku jakiegoś fiksum dyrdum. Już od dłuższego czasu. To wszystko się kończy. Ja wiem jedno. I radzę to każdemu zrobić. Piszmy do państwa, do sądów skargi na to, że zabrano nam możliwość płacenia podatków w Polsce.
Jeżeli komuś bierze się w imieniu bezprawia, niszczy się go do zera, nie zostawia się możliwości działania w systemie bankowym, który jest pewnego rodzaju krwiobiegiem, bo czasami trzeba jednak wziąć coś, kupić, coś naprawić, czasami trzeba, no potrzebne są jakieś wydatki. Niestety trzeba się albo pożyczać gdzieś indziej, nie korzystać z tego. Generalnie tego się unika, no bo to, co jest poza bankami, to już jest totalną lichwą. Ale jest to problematyczne, bo utrudnia życie. Dość mocno utrudnia życie. Ale z drugiej strony, jak można liczyć na to, że się naleje coś z pustego naczynia? Ile można liczyć na to, że się z pustego naczynia cokolwiek wleje? Tak, ZUS liczy już od 8 lat, że sobie coś naleje ze mnie. Ja im powiedziałem, dostaniecie mój nekrolog, bo widzę, że niestety nie możecie normalnie podejść do człowieka, bo wy nie jesteście tam ludźmi. Pozdrawiam oczywiście wszystkich z ZUS-u Chrzanów, bo to przecież stamtąd są tak durne decyzje i pan dyrektor po prostu bez mrugnięcia okiem, niczym kat NKWD albo SS-man w obozie koncentracyjnym, mówi to normalnie, że to tak właśnie wygląda. Po prostu człowieka należy zniszczyć. Albo się muszę z nimi dogadać. To jest terror. Nie dogaduję się z terrorystami. Jeżeli ktoś jedzie samochodem i zrobi wypadek, to ma polisę OC. I wtedy ubezpieczyciel płaci za niego, za tą szkodę, którą spowodował. Jeżeli taki człowiek jedzie po pijanemu, to wtedy ubezpieczyciel zapłaci poszkodowanemu, ale idzie zapukać do sprawcy, który jechał po pijanemu, żeby on za to wszystko zwrócił, bo on nie odpowiadał za siebie. Złamał warunki umowy. To samo dotyczy się państwa polskiego. Otwieram firmę nie po to, żeby potem w trakcie trwania tej firmy zmieniać ustawę pod wpływem jakiegoś lobby zachodnich korporacji albo innych korporacji, żeby człowieka zniszczyć, <clears throat> bo wiadomo, że jakiekolwiek przystosowanie się do zmiany prawa ciągnie ze sobą dość duże koszta, których można nie udźwignąć. A jeszcze jak dodatkowo do tego wszystkiego idą absurdalne wyroki sądu i sąd za nic nie odpowiada, tylko może uznać umowę notarialną, proszę Państwa, za ważną, na podstawie jeszcze jakichś pomówień oszustów, No to cóż, regresem powinno to wszystko zostać zwrócone, zadośćuczynione. Jeżeli takie zadośćuczynienie bym dostał, to bardzo chętnie ZUS ureguluje z odsetkami, ze wszystkim. Tylko zapłaćcie za to, chamy jedne, bandyci, którzy robicie wszystko, żeby Polaków zniszczyć. Żeby tu Polak już nie miał swojego miejsca. Póki serce bije, to człowiek walczy. Bo warto walczyć. Życie jest walką. I tak trzeba. Tylko że samemu to nie za bardzo się powalczy. A ja podobno jestem wobec prokuratury zagrożeniem dla ustroju Rzeczpospolitej. Kiedyś coś takiego usłyszałem. Powiedziałem, że zawsze będę zagrożeniem dla ustroju Rzeczpospolitej obłudy i nie zmienię swojego zdania. Bo takim wyrokom absurdalnym, chamskim wręcz, zabójczym trzeba się przeciwstawiać i trzeba walczyć o siebie do końca. Niech ja piszę już po ambasadach. Trzeba pisać po wszelkiego rodzaju innych państwach i pytać się, czy tam wśród sędziów jest taka sama patologia. Z ciekawości. Może ktoś odpowie. Może znajdzie się państwo, gdzie sąd rzeczywiście bierze pod uwagę fakty dwóch stron. Czy azali liczy się tylko kasa? Bo jeżeli liczy się tylko kasa, to jako cywilizacja na ziemi przepadliśmy. Wszelkie plugastwo, wszelkie niegodziwości, nieprawości, medialne manipulacje, sugerowanie przez media, durne seriale i przeróżnego rodzaju inne rzeczy, które idzie zaobserwować w różnych aspektach, czy to w telewizji, czy w galeriach handlowych, czy nawet w kościele, czy gdziekolwiek indziej. To idzie do jakiegoś absurdu. Jedni to czują, drudzy to czują trochę mniej. Podoba mi się to, co mówi na przykład Marcin Wam. Dużo się czuje pomiędzy ludźmi, którzy mówią jednym językiem. Ciężko jest obudzić tych, którzy śpią.
Najgorsza jest ta polaryzacja. Jeżeli jesteś za Ameryką, jesteś przeciwko Rosji. Jeżeli jesteś za Rosją, jesteś przeciwko Ameryce, a ja jestem za Polską i mam w duszy Amerykę, w której są wybudowane obozy FEMA. Zainteresujcie się Państwo tematem. Po co są te obozy FEMA? Zawsze trzeba sobie zadać pytanie, po co? Rosja? Rosja jest wrogiem? Jak chcemy tak koniecznie Rosjan traktować jako wrogów, no to można. Tylko zastanówmy się, ile Rosjanie wycierpieli od swoich ciemiężycieli tam z Moskwy. Wiadomo, jak ludzie, jedni lepsi, drudzy gorsi. Ale ktoś stoi za kurtyną z grubą kasą i steruje tymi wszystkimi podziałami, bronią, która pięknie lśni w słońcu i niesie śmierć, i długiem, i manipulacją, mówieniem o sukcesie, które jest tylko iluzją. Chciałoby się powiedzieć, mamy świetny materiał, który może uratować świat od smogu. Możemy palić węgiel ile chcemy przy odpowiedniej technologii, ale ona nie jest w ich rękach, tylko tu, w polskich rękach i najprawdopodobniej chcieliby ją pewnie przechwycić i wtedy byłoby to dobre. A teraz jest to złe. Bo dobre jest to, co jest w telewizji. A to jest bzdura. Na tym kończę. Mam nadzieję, że cokolwiek zostanie z tego, co mówię, że 6 lutego być może ktoś przyjedzie do mnie na rozprawę. Mam nadzieję, że się odbędzie jednak. Zobaczymy. Ostatnią rozprawę znowu dzień przed rozprawą odwołali. Także, proszę Państwa, pasuje to wszystko do programu KASTA. Ale jeżeli program KASTA ma wyglądać jak program pani Jaworowicz, która mówi o patologii, a tak naprawdę ludziom, czy to zmienia ich sytuację, oprócz tego, że ma pani Jaworowicz jakąkolwiek oglądalność, no to myślę, że to jest bezprzedmiotowy ten program. Zupełnie bezprzedmiotowy. KASTA robi swoje. KASTA nie umie się zachować. To już przestali być ludzie. Nie wiem, kim są te potwory w togach, które nie rozumieją, że trzeba brać pod uwagę fakty, a nie długą kieszeń, która ich karmi, żeby wydać odpowiednią decyzję krzywdzącą. Ja powiedziałem, na początku było 1 000 000 złotych.
Za oskarżeniu mnie, że jestem ruskim agentem od Wyborczej. Przez to, że mnie lekceważyli, podeszli do mnie jak do gówniarza, powiedziałem, że 2 miliony. A potem stwierdziłem, że jak działać, to działać z rozmachem. Jakby ludzie się zainteresowali tym tematem, to może warto by przejąć całą tą Wyborczą, żeby już więcej takiej szczujni nie było. I żeby wreszcie w polskich mediach pisanych, w takiej gazecie zaczęto pisać to, co powinno być tam napisane, co jest przyzwoite i co jest prawdą. A nie relatywizowaną prawdą i tym, co pokazuje patologiczny sąd, za którym oczywiście, z tego co słyszałem, to pan Michnik szedł wśród swoich kolegów w togach w Marszu Tysiąca Tóg. Na tym kończę swój wywód, bo za długo słuchania to widzę, że niektórzy wolą trochę mniej słuchać. Dziękuję.